Hej, witam serdecznie na ryneczku Hi-Fi. Dzisiaj zgodnie z miniaturką AKAI GXC-39D. D jak <laughs> sami sobie włóżcie literkę odpowiednią. Tutaj jak widać nagrywamy policjantów z Miami lub z jajami, jak to woli. No i cóż, 2 lata tylko AKAI produkowało tego leżaczka. W latach 1976-77. Tutaj podają, że na ferrochromowej kasecie to idzie do 17 kHz. Obstawiam, że na chromówce standardowo i wystarczająco 16 kHz. Tutaj ogólnie ten model niby jest skromny, albo kto woli, niby srebrny, a skromny. No jak widzicie, mamy pierwszy typ, drugi typ i w sumie trzeci typ kasety, którego nie wszyscy muszą znać. Limiter, Dolby, diodę piku, którą w tym momencie testuję sobie, a możemy nawet Dolby przetestować. Macu, macu, świeci. Dobra. Ogólnie suwaczki po lewej, jest power, wyjście na słuchawki, wejście na dwa mikrofony. Z tyłu mamy wejścia na cincze, jak i na gnieździe DIN wejście i wyjście. Tutaj mamy pauzę. Okrągły również przycisk eject, tak żeby można było to wymacać w nocy sobie widocznie. Memory, czyli mamy pamięć, powiedzmy, utworu przewijania, jak zwał, tak zwał. I co bardzo ciekawe i dość oryginalne, mamy podświetlony licznik, co mimo wszystko nie jest za często spotykane, jeśli chodzi o magnetofony kasetowe, żeby analogowy licznik był podświetlony w jakimś stopniu. I tutaj mamy taką pozostałość chyba troszeczkę starszych modeli, czyli tape run. Ogólnie, czy jemu coś doskwiera? Tak, doskwiera mu starość. Paski były sprawdzone, listwa czy zapis była również zrobiona. Natomiast tak, no, trzeba było parę razy przełączyć, żeby lewy kanał załapał, z racji tego, że to po prostu stało. Jeśli nieużywany sprzęt zanika, to tutaj też zanika, więc trzeba mechanicznie, bo de facto te przyciski dwa tutaj poruszają taką listwą odczyt zapis i trzeba mechanicznie po prostu, dużo po prostu wiem, ustawić tak, żeby ewentualne zabrudzenia, cokolwiek po prostu mechanicznie usunąć. Ok, się rozgadałem. Cóż można powiedzieć o wyglądzie tego modelu konkretnego? Na mój gust jest śliczny. Drewno praktycznie bez skazy, co widać na załączonym obrazku, chociaż w tym wypadku bardziej ujęciu. Lewa, prawa, tył wygląda tak samo, więc nie będziemy się tutaj rozpływać za bardzo. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, powiedziałbym takie bardzo dobre z minusem. Jakbym był uparty i chciał się bardzo, bardzo, bardzo przyjrzeć, to tu jest ryska. Tylko ta ryska jest widoczna w zasadzie tylko pod pewnym kątem. O, tu już widać ryskę, nie widać ryski.
Ale jest. Minimalna, ale jest. Natomiast tutaj to ma być taki opis, jak ten sprzęt wygląda po latach, a nie na zasadzie, że panie, jakie to ładne, śliczne, bierz pan. Ogólnie tak, no AKAI są ładne, śliczne. Natomiast poza wyżej wymienioną wadą, no mechanicznie jest pocisk. Przebija się do tyłu. No, nabijemy trochę mniej, no zobaczymy, jak to przebija. No, chyba styknie. Oj, styknęło. Znaczy troszeczkę. Niby mechanika jest taka... Bardzo przyjemnie chodzą te przyciski. To nie jest nic chamskiego, że trzeba dusić. I to, co przed chwilą nagraliśmy, no troszeczkę niższy poziom, ale to wiadomo, przy magnetofonie długowicowym często gęsto tak bywa, że po prostu te poziomy trzeba nie tyle co na oko, tylko trzeba nagrać, później jeszcze raz nagrać i zobaczyć, co z tego nam wyjdzie. Ale jak widać, równiutko nagrywa, ładnie. Ogólnie, jeśli ktoś lubi stare sprzęty, szczególnie AKAI, to tutaj no, to jest magnetofon, który jest budowany prawie jak magnetofon szpulowy. Tu nie oszczędzano, nie robiono jakichś małych tyci-tyci silniczków, etc. Jest po prostu konkret. Bez miękkiej gry. Pasek napędowy nie był wymieniany, bo to nie ma sensu, nie produkują teraz tak grubych pasków jak tutaj. Licznikowy, chyba licznikowy wymieniłem. Tak jak powiedziałem, też troszeczkę leży u mnie. I to jest też powód, dla którego to ląduje tutaj, bo leżenie magnetofonom szkodzi. A chciałbym, żeby ktoś, że tak powiem, poczuł magię no, dźwięku analogowego. Jakby na to nie patrzeć, pełnym rynkiem, to jeszcze AKAI z dobrych lat. Zawsze mieli dobre lata, jeśli chodzi o magnetofony. Chyba że jak już się kończyli, no to wtedy już no, ciężko było powiedzieć, że to jest AKAI. Okej, poglądaliśmy sobie, posłuchaliśmy. No i tyle. To do następnego odcinka. Jakby co, link w opisie. Trzymajcie się, hej.